Jedziesz, Pax!
O, jadę!
Jedziesz! O
Ale dziduje tutaj bokiem.
<clears throat> Dab
Dab flowjob.
Co
flowjob.
Dobra.
powiedziałeś? Flow.
Nic, lecimy.
Dab flowjob. No, flowjob.
Flow.
Jump!
Job.
Pu, pu, pu! Ron drop! Ej, to znaczy, że to jest drop od Rona z
Co?
<clears throat> Co?
Harry'ego Pottera?
Tak.
Tak.
Dobra.
Drop od Rona?
Tak.
No.
Run to the last drop.
O, Pax, jedziesz z nami, widzę, na tym
O, trzy okrążenia.
O, Pax!
wyścigu.
Ale będziesz na dziąsło walony zaraz tutaj.
Nie ma Pax.
Cześć, Pax.
Trzy kółka. A, no tak,
Pyk.
Siema, Siema,
w sumie trochę tak. Kolorki mi się...
Ło, drzewa tu są, na pewno w któreś palne dzisiaj tutaj.
Plax.
Oj, tak, tak.
Nie ma Pax.
O, siemano.
Czemu we mnie, debilu?
Paksowi dobrze szło na WWH, to wiecie.
No tak wszyscy jedziecie w jednej linii, to...
A mieliśmy pierwszego do cholery jasnej, no.
Akurat tutaj... No ale co jak jedziecie w jednej linii prawie, że?
No bo Mlekolud we mnie wjeżdża jak debil.
No sorry. No to już dojeżdżam, czekaj, musiałem moc załadować.
Ja w ogóle ci prawie nie dotknąłem.
Jak nie?
No w ogóle prawie, czyli troszeczkę tak, ale...
Przecież go dupnąłeś centralnie, chłopie.
No, czyli przy tym ten
Tak.
Uderzył.
zrobiłeś.
Ten, no.
O!
Dosłownie tam był wypchany
Ło!
Ale ty jaki ładny zakręt był po tym uderzeniu.
chłop. Co?
O ty śmieciu jeden ten ty.
Haha,
No
<laughs>
dobrze tam.
ale tutaj... No, już podjeżdżam.
Szybciutko, szybciutko, okrążenia.
O, czekaj, bo go
No.
A, tu będzie się można
rozjeb...
Także
ten.
stykać. Jest pyk.
Tak jest.
walczymy. We tam Sheparda na łeb wal, Pax.
O, ale mi tu zrobił. O, lepiej ci to wyszło chyba niż ja miałem zamiar.
Oczywiście, że lepiej, bo tam nie...
Dawaj go tam, Paxki.
Ty tylko komentujesz WWH, to tam wiesz, tam nic
O, no i patrz, ale
No
więcej.
mi...
Pax, co robisz?
Jedź tam jak człowiek, a nie jak dęciak!
No do best moment zrobię.
Szybciej z tym samochodem, no!
On chce chyba nagrodę widzów wygrać,
Tak jest,
Ta.
A.
widzowie, proszę, dajcie mi...
Nagrodę publiczności.
O Jezu!
Nagroda publiczności?
Nie!
Polody
Ja już tu musiałem do
Czyli zakręt.
ekipy na gitar dla każdego.
zera shamować. Co jest?
No.
Pyk.
Dawaj, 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 dawać,
Kurczę, no nie mogę sięgnąć
Dlaczego tak?
dawać, dawać, panowie, no!
tego jego.
Trzeba go tam śmignąć.
Dawać, boostować się. Uwaga na zakrętas.
Okej, uwaga.
Dobra,
<clears throat> Dzięki,
Okej.
udało mi się wejść.
Pax, że powiedziałeś. <laughs>
<laughs> Okej, uwaga.
Nie no, co jest?
Nie, co on zrobił?
Ale debil!
Ale debil!
No koło mi wyszło za kadr.
Ale debil! Ale debil!
Kadr. Oj, troszeczkę zgubiłem prędkość,
Właśnie.
O, ale ty bokiem wchodzi tutaj.
tamten poleciał. No
Ja sobie
Byczku.
kurde, poszli ładnie.
przypomniałem dopiero, że to przecież ja muszę kamerkę resetować tej.
O!
Ale zakręt duży. Czekaj, bo w zakręcie nie
Czemu
Ale koks
wyrobiłem.
Co się
miga mi ten?
zakręt.
stało, Sylo? Gdzie ty tam?
W zakręt nie wyrobiłem, co? Na pędzie jechałem za nim, to wiesz jak
<laughs> Okej.
Na taki duży zakręt?
ciężko?
No
No, na
Co
co ty?
pędzie?
jest?
Ale ja też tam musiałem zwalniać dość srogo, także...
O, chłopie, na pędzie jak sypiesz za chłopem, to...
Łocie, ciul!
Dobra, lecimy.
Czemu mi to miga?
Dobra, po ścianie. Wallride'em.
A, bo to jest
To?
O Jezusku!
znikające szybkie.
O, patrz go!
O, ale cię zarzuciło teraz.
Widziałem, jak poleciał, widziałem.
No i tak mu się ładnie udało jak na takie tutaj przeszkody.
<clears throat> No, schodki.
No, dawaj ten pędzior.
To, że nie jeżdżę w
Zostawcie nasze schodki.
Dawaj pęda.
WWH, nie oznacza...
Dobra.
<laughs> A jesteś debilem, Mlekolud!
No ty kurde!
To, że nie jeżdżę w WWH, nie oznacza, że nie potrafię jeździć,
O!
O.
typie!
Jak nie?
No nie wiem.
Jak nie?
Właśnie to oznacza.
Właśnie to nie
Tak oznacza, tak
Ale driftem
oznacza.
Dawaj tu.
zapisał.
wchodzę.
Nie muszę się flexować swoimi umiejętnościami.
Dawaj to.
Flex! Flex!
Ty zajebiście jeździsz, no.
Dobrze zrobię. No zajebiście,
No.
Dobry, dobry, dobry wjazd.
zajebiście, no. <laughs>
No, w ogóle to był Wjazd.
Hogaty! No co, dalej jestem pierwszy, no co jest?
Kto mi teraz maila wysyła?
No.
Nie wysyłaj mi maila
<laughs> Nie
Ja dobrze,
o tej
wysyłaj!
dobrze jadę
godzinie.
Nie rysy?
cały czas.
Ła, no nie, bez sensu. <laughs>
Co się tam dzieje?
O, szkoda gadać.
O
Ej, czekajcie.
Ale masz twarde dupsko,
Jezusku.
O.
powiem ci, Shepard.
Ha!
No naprawdę długo się tam
Dziwisz się?
Twarda dupa, no.
trzyma.
No, wiesz, słuchaj, po takich przygodach to ja tylko
Aha.
Trenowane!
mogę mieć twarde dupsko.
Chłopie, musi mieć twardą dupę.
O!
O!
Uuu, no i poszli.
Na paksa atak.
Debilu, już nie jest pierwszy.
No ale ja jadę po
No Jezu, no
Ale ja nie jadę.
prostu. Ja jadę.
to ja jadę tylko z przodu z mlekoludem, to jesteśmy takimi, wiesz, gościami do skasowania tej luźno.
No?
No niby tak, ale...
Co?
O nie! <laughs> Zagapiłem się na
Co?
O, haha, widzisz?
siebie! <laughs> Oh no!
Mówiłem,
O
O,
krótka piłka.
nie!
paksa to zagadać, łatwiutko, no.
No niestety, mlekolud,
Ja za długo na pierwszym nie mogę utrzymać.
ty tylko się nadajesz do kastowania WWH, nic więc.
Chodź tu! Chodź tu, Sylo!
Nie, ja się nadaję... O, żeby sobie ścianę tu przykleić.
Chodź tu!
Myślisz, że to tak łatwo? Ty masz pęd, nie ja!
Chodź tu! No właśnie gorzej na tych zakrętach z tym
Dawać go.
Dawaj, mlekolud,
pędem.
No dobra.
szybciej!
Chodź tu!
Wrzuć ten trzeci bieg!
A pocałuj ty mnie w sranie!
Nie, bo on nie może mi skoczyć, kurde.
O, przecież w dupę jeża.
No nie, znowu ten zakręt piękny.
No.
Znowu. Ja sobie dosłownie wyjechałem za niego, ale to dzięki
Tak, no to jest tragiczne.
Pocałuj mnie w sranie!
temu szybciej przejechałem. Koks.
Czekaj, bo dalej są te pędy.
No
Tak.
Te pędy, w te
są, ciężko tu się...
Są cały czas.
pędy!
No.
W te pędy
Te pędy to trzeba dogonić
Powiem ci, pędy
proszę za Hogatym!
Hogatego teraz.
tajemnicy, te
Proszę
Czekaj, bo tu bokiem
pędy będą
za Piotrem tam
wchodzę w te
cały czas.
jechać!
zakręty, no.
Piotrek, zatrzymaj się!
No. <laughs>
Piotrek!
Pietrek, stój!
No?
Piotrek, zatrzymaj się!
Da, proszę się zatrzymać.
Słyszysz?
O?
Proszę.
Michał, co ty mówisz?
Ale że trzeciego, tak?
Przepraszam. Przepraszam, nie chciałem.
O ty!
Nie.
Nie chciałem.
Michał?
Ha.
<laughs> Michał!
Jodupia. No,
Przepraszam.
Michale.
Michał, uspokój się.
Przepraszam.
Ale to śmiesznie brzmi, jak tak po imieniu nagle.
Przepraszam.
Emil!
O!
Emil. Emil.
Co?
No.
Emil!
Emil, słuchaj.
<laughs>
Emil!
Jaki Emil?
Ej, to tak dziwnie brzmi, jak wy do mnie mówicie po imieniu.
Turer Emil! Emil!
Słuchaj, <clears throat> ja też ostatnio się zszokowałem.
A, Mlekolud to Emil, dopiero zajarzyłem, o co chodzi. Ej, bez kitu.
Jezus, on jest głupi. On jest głupi.
Tylko Sylwester nie
No nie wiem, no co?
Nie no, on jest głupi.
ma takich problemów.
<laughs> No nie, on ma najbliżej do tego.
Co? <laughs> Nie wiedziałem.
Tak, on ma najbliżej z imienia do niku.
No widzisz, teraz już masz. <laughs> Ale, a Sylo taki, Emil?
Besk.
O co im chodzi?
Nie wiedziałem, kto to jest, no.
Emil. No Emil, nie no, to powiedział Emil.
No skąd z Emila się Mlekolud zrobił?
<laughs> No.
Co jest grane?
<laughs> A skąd się z Piotra Hogaty wziął?
No,
Jezus Maria, nie wiem, co ja zrobiłem.
Jezus Maria, co ty zrobiłeś?
Nie wiem.
No bo Piotrek się nazywa
z dupy
Kliknąłem w
Hogatos.
akurat, ale
ogóle na przeciwne
Z
Emil Mlekolud?
klawisze.
dupy.
Przecież to nawet blisko koło siebie nie
To jest.
Co ty zrobiłeś, Hogaty?
leży. No.
Ale pokazałeś skilla, klasę, kurna.
Nie wiem, nie wiem. Nie, nie, mi
Nigdy w życiu bym nie
No.
to, wiesz, to była
powiedział, że to jest Emil.
No widzisz?
dosłownie pomroczność.
O to chodzi.
Pomroczny chyba...
No, ja po prostu w ścianę sobie wjechałem, tak o, randomowo
No okej.
Zaćmienie dupy.
całkowicie, no.
O!
Zacząłem myśleć nad tym, skąd się wziął Emil i
Nice.
Emil.
Mlekolud, naprawdę.
No ja też właśnie taką rozkminę mam teraz.
I tak, kurde, wjechałem w ścianę aż z tego wszystkiego, no.
Filozoficzna rozkmina teraz.
Ja jestem teraz daleko na czwartym, bo też zacząłem myśleć właściwie,
Ja nie.
<laughs> Bo też zaczął myśleć, po
Skąd to się wzięło?
jak w ogóle można to
prostu, no.
No to blisko nawet nie leży koło siebie, dlatego to
powiązać w jakiś sposób, dlaczego?
Nie no, Mlekolud i Emil ma niby L w sobie.
jest największy problem.
Ma N.
No ale to...
My...
Ma E. Ma M.
Ma M, E.
M...
No w dupę!
<laughs> Ej,
No myślałem, no
Wszystko.
Sylo też się zastanowił, właśnie wypadł.
myślałem, no.
<laughs>
<laughs> I Z...
Ej, ale ten wyścig jest
Nie!
Ja cię grubię.
niepoważny, kompletnie
Jest
Ja sobie Zetkę
stary, niepoważny.
niepoważny, ale niepoważna jest też pozycja czwarta tutaj moja.
kliknąłem, patrzyłem się na nick i szukałem tam jakiegoś drugiego dna i nagle...
O, no.
O, panie.
<laughs> Nie. Oj, znalazłeś we mnie drugie dno zamiast
O Jezu.
Znalazłeś we mnie drugie dno, jak
Sheparda tam.
Brzmi to pięknie.
to pięknie brzmi.
Aj, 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 aj.
Ujecie dupia, zakręt niedobry, fajny, niezmiły.
No nie.
O, ale voice crack.
Znowu ten zakręt.
No.
Znowu ten zakręt.
Znowu z tym pasztetem.
O, tfu na niego.
Puh, zakręty 60.
Puh!
No.
Zaplutę 60. Bo ma 60 stopni po prostu,
No.
I to byłby
Tak.
to chodzi.
idealnie zrobiony zakręt, gdybym go dobrze zrobił.
Nie, nie ma oczywiście.
Tak, to byłby idealnie wtedy, to prawda.
To jest jak odpowiedź Hogatego na Q&A,
Akuratnie.
Ten chłop już mnie zbejtował.
którą akurat przeczytałem w komentarzach.
Ty, bo ja zaraz...
I dobre było na...
Jak wyglądasz bez czapki?
Możesz w dupę jeż!
Tak samo jak z czapki.
Pocałuj ty! Nie!
Ale podziwiam ładnie na green screenie nagrane.
Kończ to! Kończ to!
Tak, jest, nie
Ja chcę
No już nie wytrzymię.
wiem.
przypomnieć odpowiedzi Syla na Q&A.
Ej! A Piotr!
Tej dosłownie...
Ja nie będę odpowiadał!
Tak.
Nie,
Ale
Jezu, i mi
nie!
wiecie o tym, że ja się zestresowałem chyba
trudno...
Ja...
bardziej niż nigdy w życiu?
Wyglądałeś na bardzo zestresowanego,
No mówię
Tak, to
szczerze, to
właśnie o...
prawda.
prawda.
Trudno to było montować, jak Sylo dosłownie co chwilę tak
Ja musiałem mu czytać pytania. Dziękuję.
No.
robi.
Light
Vice City
Nice City!
City!
Olympus!
Olympus!
Ała!
Tylko Olimpia, no nieźle.
Olympus!
Olympus.
Jeden! No ale zrobiłem tu performance w tym momencie.
Olympus! Pał, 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 pał!
Świetny performance.
Jocie chrupia.
Jak performance
Proszę?
Ale w
Albo monitor brudny.
center.
niebiosach jesteśmy. My chyba do Olimpu dojedziemy
Proszę!
Siema Pax.
właśnie.
Ta.
Cześć, Pax.
Siema.
Siema.
Siema Pax, co tam Pax robisz?
Fajny pak!
Jedziesz, Pax!
O, jadę!
Jedziesz!
Ale dziduje tutaj
O
Co zrobić?
bokiem.
O no!
Dobra, panowie, robię to. Ja to robię, nie wiem jak wy.
Ja też to robię, nie wiem, czy dobrze robimy. O nie, ja cię boostnę jeszcze.
Ale się cię wdupiłem.
O nie!
<laughs> Lecę!
Co ty robisz, chłopie? Posrało cię?
Co byście
No dobrze jest!
Dobra,
zrobili w tym
Ale
wylądowałem na
momencie? O
frikasa
farcie.
nie, to lądowanie!
zrobiliśmy.
Lądowanie
No,
Tak.
Ale
to samo.
skamerskie miałem.
w Hogatego zrobiłem.
Kurczę, dobre to
Jodupia.
Shepard,
było.
Przepraszam.
szczerze, to było bardziej ja w ciebie, bo ja się zatrzymałem specjalnie, żeś mi się wdupił w dupę tam.
O!
No, chłopie, to był
Aha, dobra, no to jesteś
A!
mój atak, tak,
cwaniakiem jesteś.
Wiadomo, o co chodzi.
ja się zatrzymałem. Widziałem, że pędzisz, już będziesz chciał walnąć i stwierdziłem, no dobra, będzie zabawnie.
Aha, będzie zabawnie, zajebiście zabawnie było, debilu.
Parking ci udostępni.
Shepard boosting taki.
<laughs> Shepard.
Tak, no dokładnie, ja muszę zawsze kierować.
Ej, wiesz, że tu łatwo się wydupić na dół, bo to nic nie widać na tych zakrętach.
Da się. Rzeczywiście biel się zlewa.
Nie, Sylo, po prostu bierzesz kamerkę.
No jeżeli nic nie widać, to jak jedziesz dalej na
Sylo,
Albo ja jestem ślepy, co?
pierwszym pozycji?
bierzesz kamerkę, przestawiam tak, że widzisz od góry i już widzisz.
A, no to chyba, że tak.
<laughs> Nie ma za co.
Ej, ale...
Jedzie ktoś górą?
Ej, do góry, do góry!
Właśnie górą czy nie?
Do
Nie.
Jadę
No da się,
góry!
górą!
ale górą też się da.
Jadę górą! Jadę górą.
Jedź górą!
No to dawać górą.
Ja już mam...
Powodzenia.
Shepard, ty nie jedziesz jeszcze gdzie?
No właśnie.
Nie, to nie dało rady.
A Shepard inny wyścigu jest aktualny?
Ej,
Nie dało rady górą.
Nic nie widzę, nic nie widzę!
że Pax jest pierwszy? Co jest?
A co ty masz tutaj widzieć, jak tam był 3 teleporty pod
<clears throat>
No
rząd?
Czemu Pax jest pierwszy?
tak, ale zakręty są jakieś czy coś.
Nie wiem, czemu Pax jest pierwszy dokładnie. Czemu Pax jest pierwszy?
Pax, chodź tu!
Nie chciałem, żeby Pietrek mnie palnął i zjechałem do boku.
Chodź tu, Pax. Aha, i sam się Okej.
I mnie obróciło, no.
Ale zjechałem specjalnie do
Ja nie jestem Pax. Ja nawet nie mam
Ja nie jestem
prawej
No
te...
też.
Pax.
tak, ale mnie tutaj wyrzucało, wiesz, do góry i chciałem lekko do
Ja nawet nie mam GTA.
Ja
O nie,
Ja
dołu schodzić.
nie
czekaj.
nawet nie mam GTA.
jestem Pax!
Ja nie jestem Pax, zostaw mnie!
Nie no, skręca mnie ten
Pax, chodź tu.
Nie!
zawodnik akurat, więc...
Chodź tu, Pax.
Kto? Pax?
<laughs>
Nie!
A, ten! Dobra, ten oryginalny, dobra.
Paxa też skręcałem jak jechał Emerusem, no.
No.
Nie, pak spoko ziomal.
To prawda.
No tak.
Przestań mi to...
Ja nie jestem...
Przestań mi zderzaka prześladować, Sylo!
Przestań mi Paxa prześladować.
<clears throat> No, co? To samo prześladuje, to nie ja.
<clears throat> Samo przecież.
Dobre.
Dobra, ty to zaraz...
Pietek mi obrócił w róże i teraz idzie
O!
Ja
Patrz, sam
gdzieś.
cię nawet nie dotkłem!
mi się
Nie
Znaczy, ja sam się
tutaj
dotkłeś.
obróciłem na
Chłopie.
zrobiłeś.
tobie.
Cezar! Uspokój się tam.
Obróciłeś.
<laughs>
<laughs>
Dotknąłem.
O.
Wewnętrzny Cezar u Hogatego się odezwał.
Opie!
O, Mlekolud, co jest?
Dobra.
No ja se
Co dał
Cześć, Mlekolud.
stoję.
lepszą wersję, no.
No, to taką bardziej prawdziwą.
O, ale tu jest lipa się zatrzymać.
Pyk.
O nie.
No.
Jedź, Shepard.
O!
O Boże.
O Jezu, ale cię zaraz smyrnę tutaj, no.
No to dawaj,
Nie
<laughs>
smyrnij nie mnie, tylko tego dalszego
smyraj go tam!
Ale polecimy zaraz, ty widzisz ten odlot?
zawodnika. Dobra i polecimy, dawaj, jedziesz w jego,
Dawać go, dawać ich.
No to
Chodź
wjeżdżaj mu w
dobra.
tu, smyrnij!
dupę!
Pax się rozpędza dopiero powoli.
Czekaj.
Dobra, tam Pax ostatni nie gutka.
Ale ty idziesz tutaj, chłopie, jak robercik na ostatnim
Ale wniosło!
Uuuu,
Ej, nie!
okrążeniu.
powtórka z rozrywki!
To się znowu dzieje!
Będę to widział, będę to widział z
Dobrze, mam go!
To
Ha,
daleka, co tam się dzieje?
się znowu dzieje!
tak, mam go! Ha, dęciak!
Poleciał, nice.
To się znowu dzieje!
Woo!
Atak na tej pozycji.
Dobrze.
Ale poszli.
Dobrze.
A ja pojadę sobie bez skoku.
Czekaj, bo tam Sylo w jakimś morsie nadaje teraz.
Sylo, tak, Sylo, Exe
Ląduję.
Bez skokasa.
przestał działać.
Ale mnie spowolniło.
Alfabet Morsa był teraz nadawany.
<laughs> Pyk.
Co, jak?
O,
Ale tutaj zesrałem się
a?
Co się tam dzieje?
delikatnie.
Zestrałeś się, to prawda.
A i tu czuć nawet z tyłu troszeczkę.
O, jak puścił, no.
O, to sobie chyba...
O, czekaj, bo tu Mlekolud jedzie.
Nie, to tak!
Dawaj, teraz jego, teraz jego, teraz jego, teraz jego!
Dawaj go, dawaj go! Dawaj pierwszego tam, wydup.
Dobra, już jadę. Ej, tutaj bym nie chciał wypaść.
O, ja właśnie też. Właśnie też bym...
Ja właśnie próbuję ci pomóc, Mlekolud.
Nie chciałbym tu wypaść, nie?
Ohoho.
Mlekolud, próbowałem
Ej, a mogę
O!
ci...
tu wypaść? Mogę!
No tak.
O!
Haha, jak dobrze.
Kto pierwszy jedzie?
Pomogłem mu, pomogłem mu!
Chudy!
Dzięki.
Pomogłem mu!
Shepard? Weź go wywal.
Tak.
Dzięki.
Wywal go na łeb.
No czekaj, co sam dopiero wyjechałem na prosto.
Nie no, teraz Sheparda.
A, dobra.
Nie, nie, nie.
No wywal go i tak.
Zium. O Jezus, ale mi dałeś!
Ale wy tam lecicie.
Ale mu dał!
Ale się tu wydarzyło!
Ale tu trzyma, Shepard dzisiaj ma twardą dupę
Przestań!
No już,
ewidentnie.
Ja mam zawsze, całe życie twardą dupę,
już, już.
Nie, tylko
także...
No.
O Jezus!
dzisiaj, tylko dzisiaj.
Twardodup tak zwany.
<laughs>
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 Twardodup to jest pochodna mlekoluda.
O Jezu.
<laughs> Znaczy...
O! To jest brat po prostu.
No nie, blat to chlebek, nie?
Brat! Tak. Dokładnie.
O.
O, ja cię dupię.
Nie wiem, skąd wy te nazwy bierzecie, do kuchni wchodzicie i nie wiem, co wam się pierwszy w oczy rzuci, czy co?
Też nie wiem. Tak, tak,
<laughs>
Twardodup.
dokładnie.
Mlekolud, chlebek,
Tak, no.
Dokładnie.
nie wiem, kolejny będzie jakiś sztuciec, nie wiem,
Dokładnie.
Ej, ale od czaty to się
łyżka.
Bagieta!
Mleko! A czekaj już.
odwal, dobra? Od czaty to się odwal.
O Jezu.
Bagietka.
Bagieta.
Bagietka już jest.
Bagieta.
Kajzerek.
Bagieta jest.
Kajzerek. O kurde, kajzerek, to brzmi tak kozacko. Ej, kajzerek.
Ej, to brzmi jak pies taki, co szczeka tak chamsko za ogrodzeniem <laughs>
Kaiser. Kaiser.
<laughs>
i cię za
Sznaucerek
Co
kostkę próbuje
Kajzerek.
nazwali Kajzerek?
gryźć, no.
No.
Kajzerek.
Kajzerek.
O.
Kiedyś tak nazwę jakiegoś swojego psiurka.
O.
Kajzerek.
O Jezu.
Jezus, Mlekolud!
Kajzerek.
Ej, co ty się tak we mnie
Takim kajzerkiem był taki
Ty
tu... Ej,
pies, który się
jesteś
no co ty się tutaj
szczekał do mnie.
głupi, ty jesteś...
tak we mnie wbijasz?
Nie, ty jesteś głupi, nie, ty jesteś głupi.
Shepard, co ty robisz?
No bo on mnie we mnie wjeżdża w rurach,
Nie no, ty tutaj
Czemu on
debil!
impostorujesz mnie.
w niego wjeżdża?
A tam dymy robicie jakieś.
Ale to ty jesteś z tyłu, masz patrzeć!
Co jest?
No.
Czemu on go w niego wjeżdża?
Nie no, nie umie jeździć, nie umie jeździć, nie umie jeździć, nie umie jeździć, nie umie jeździć.
Nie wiadomo.
Czyś ta kamera tak dziwnie zakręca tutaj?
No właśnie.
Czemu ta kamera taka w ogóle?
Nie wiem, jakaś posrana.
Nie nadążam z kursorem.
On jest posrany jak mlekolud.
Ale mu
O, ale to nie w
O.
powiedział teraz ostry.
Łatwo.
ubikacji te niki wymyśla, tylko w łazience, tym, nie w łazience, tylko w kuchni.
<laughs> Ubikacji, tylko
Właśnie trzeba było inaczej.
<laughs> W łazience!
Sralnik,
teoretycznie są to dwa różne
Sralnik.
Nie, w
umywalka,
pomieszczenia.
łazience to byłaby umywalka, no,
pasta,
Pa.
lustro, lusternik.
lustro.
Sralnik najśmieszniej już miał chyba.
<laughs> Tak, sralnik był najlepszy.
No sralnik, bo od srania, wiadomo, że
Jaki masz nick sralnik?
Pa, pa, pa.
najśmieszniejsze.
O Jezu.
Nie da się pobić sralnik.
Shepard boosting. Shepard boosting.
Bum, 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 dawaj,
Oho, ale kłopoty.
Dawaj Syla, dawaj
jedziemy!
O, dawaj, dawaj, dawaj.
Syla!
Jedziemy!
Ale
Jedziemy!
Jedziemy, jedziemy. Jeszcze trochę.
kłopoty.
Dobra, odbijaj.
Dawaj Sylo! Sylo!
Wow!
Sylo!
A co? Mi nic nie jest.
Lecą!
<laughs> Mi nie, co jest?
Ty będziesz miał kłopoty zaraz, patrz. A dobra, udało się.
Co jest?
Ciekawe, gdzie Shepard doleci.
Gdzie Shepard?
O, tu, ej, tu jestem!
Gdzie Shepard doleci?
<laughs> Halo!
Ej, jakie to było dobre!
Dobra, na łeb mu spadł.
Gdzie jest?
Brum, brum.
O Jezu. Lepiej żartować niż
Centralnie!
Nie mogę.
chorować, panowie, w tym wyścigu chyba.
<laughs> Nomć.
No.
O, ja się tak
<laughs>
Ją.
hiperwentyluję, że aż mi ręce drętwieją.
Siostro tlenu daj trochę.
Nie zemdlej tam, bo jeszcze wiesz,
Mrówki mi chodzą po rękach.
No uważaj, uważaj, oddychaj, oddychaj.
jeszcze sam jesteś w tym.
No.
Wdech, wydech, wdech, wydech, ale wolniej.
Tak.
Wolniej.
Nie tak, ty właśnie się hiperwentylujesz
Połóż się na brzuch, wtedy płuca lepiej pracują.
Tak.
teraz. Nie rób tak.
No właśnie, jeszcze lepiej.
Jesteś
Ej,
Ej, nie, bo
głupi.
chłopaki, tak jakoś śmiesznie mi się rozmywa wszystko.
tak... Czemu ten głościk? Jezus Maria!
<laughs> Nie no, ej.
Co ja?
Uuu.
Ale takiego mdlącego?
Boost za tobą nagle dostałem na zakręcie. Chłopie, wystrzeliło mnie, że szok.
Ale będzie wtopa zaraz.
Jak z procy.
Ale będzie wtopa zaraz.
Ja się nie muszę powietrze zdobyć. Ej, to może ten suchy lód, bo to dwutlenek węgla.
Flota Roza, flota Roza, flota Roza!
No.
Tak bym cię chciał tak.
Puść go.
Puść go, powiedziałem.
Ej!
Ach, ale kręciłem tutaj
Kurde, chciałem tak.
Puść go.
do końca tak twardo, że jego czasem.
No.
Dawaj go twardo do końca.
Jak on mnie wyprzedził tutaj na tym dłuższym?
I siup.
Jestem lepszy niż ty. Ale ty mnie zaraz wiedziesz.
Nie jesteś lepszy, tylko busta miałeś.
O.
Nie, po prostu zaraz mi wjedziesz w dupę i tak się to skończy.
Uwaga.
Dupę.
Dupę.
Lewa.
Jedź mu w dupsko.
O!
Seracz mu wiedź.
Dopsko.
Uwaga.
<laughs> Zapraszam, zapraszam,
Srali.
Jedziemy.
zapraszam.
Dawać go.
To meta zaraz będzie.
Ej, zaprosił, zaprosił, no korzystajcie, jak
Będzie wiedział.
To
Zaprosił, no.
zaprosił.
Korzystajcie.
próbuję, co ty myślisz, że tak łatwo?
Pięknie.
Tak.
No chłopie, no jak zaprasza, to łatwo, no.
Chłopie na zakręcie zarzuca.
O, kurde, nie, no!
O Jezus, ile was tu jest? Już dwóch naraz?
Nie, zobacz, <laughs> o nie!
Co jest?
Mówiłem, że Mlekolud to idiota!
Ale gówno się odwaliło teraz.
Mówiłem, mówiłem, mówiłem!
Co wyście zrobili?
O, no właśnie.
No Mlekolud zrobił, od mlekoludził, no.
Gówno właśnie.
To samo, co mi
No to
Mlekoludził
wcześniej.
mleko, ej.
znowu.
Od mlekoludził, tak.
A Sylo lepszy był.
Mlekolu?
<laughs>
To...
<laughs>
A mnie tam nie było.
A że znowu free wyścig dla Sheparda? Co jest?
Ta, wygrał sobie.
No właśnie, no.
Nie, nie, no nie free wyścig.
Niesprawiedliwości tu się dzieje.
Co jest?
Przeca jeszcze.
Nie, tak się czuję wygrany, bo dwa okrążenia jechałem prawie na pierwszym miejscu, więc teraz...
Z
<laughs>
Prawie.
Shepardem równo w sumie. <laughs>
Prawie.
Oru, oru, oru.
Nie, ja z Hogatym jesteśmy tu postaciami epizodycznymi,
No i okej,
A że ty...
jeżeli chodzi o pierwsze momencie.
w takim razie chyba...
Oru, oru. Ale wysrało!
O, go tam wysrało, oj, oj, oj.
Co jest?
Oj, oj, oj.
Ty!
Dziękuję.
Skasował!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb With her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.